Cześć kochani, witam się z Wami na dzisiejszym vlogu i jestem bardzo podekscytowana, bo wczoraj przyszedł do nas Thermomix, najnowszy Thermomix. No nie mogłam się doczekać, aż do nas przyjdzie i dzisiaj sobie go przetestujemy. Nie będziemy robić nic wielkiego, zrobimy sobie masło, bo byłam bardzo ciekawa, jak będzie smakowało takie masło świeże, ubite z Thermomixa. Zrobimy bułki i później zrobimy sorbet truskawkowo-bananowy. Ja idę po ten sprzęt, otworzymy go wspólnie, no i no, jestem podekscytowana. Lecę! Ciężkie. Mamy to. Pierwsze wrażenia będą wspólne. Dum, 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 dum. Dum, dum, dum. Dum, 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 dum. O kurde. Ale ciężko. <laughs> Dum, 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 dum. Dobra, patrzymy. Pierwsza rzecz. Co my tu mamy? Fragment instrukcji obsługi. Okej, fragment. Cała informacja, co znajduje się w środku. Jak podłączyć? Okej. Okej. Dobra. To za chwilę, okej. Mamy jeden karton. Drugi karton. Ostatni. O. Dobra, od czego zaczynamy? Od czego zaczynamy? Ja się cieszę bardzo. Wszyscy mówią, że to tak ułatwia życie w ogóle przy dziecku, że wszystko jest super, zupki, jedzonko. Ja kocham gotować, ale wiecie, jak mam mieć taki sprzęt, który na co dzień mi ułatwi życie, zarąbiste. Zobaczmy to razem. Jak to się tu otwiera? Tu? A tu? Okej. Tu? Okej, dobra. Mieszadło. Jakiś nóż, o. Łopatka silikonowa tutaj. Tutaj chyba plastik. No dobra. No łopatka jak łopatka. Nie wiem, no, choć w sumie powiem wam, że całkiem fajna łopatka. <laughs> Ale nie zachwycajmy się łopatką. Dalej. Chodź tutaj, maluszku. Serce Thermomixa. Ktoś powie, że misa, no ale też musi działać na czymś. Musimy to podłączyć do kontaktu. Ekran jest bardzo ważny. Ja wiem, w misie się wszystko robi. Nie mogę.
Ale wielki ten tablet. Ładny, ładny. Dobra, ściągnąć naklejkę czy nie? Ściągnąć naklejkę czy nie? Może kupię najpierw jakieś szkło? Dylemat, dylemat. Ściągamy naklejkę czy nie ściągamy? Może ściągnijmy? Ale satysfakcja. <laughs> Ale super. Dobra, mamy tak, słuchajcie. Kładę do Was, żebyście widzieli. Ale wiecie co? Zrobimy sobie ułatwienie. Czekajcie. Zabiorę to. Jezu, ale jestem zajarna. Ciężka, solidna. Fajna. Tutaj co mamy? Pokrywę. To co to jest? Że tu? Tu? Chyba na górę to trzeba dać. Turururu. Tutaj mamy koszyczek. No i ostatnia rzecz. Do robienia na parze. Bo to jest tutaj. Ok, jak chcemy robić na parze, to to chyba ściągamy. Zakładamy tak wtedy. I na górę tak. I wtedy go robimy sobie na parze. Okej, dobra. Krok po kroku. Ja czytam instrukcję, zapoznaję się, bo pewnie to trochę potrwa, zanim to wszystko odpalę, podłączę. I wtedy będziemy gotować. Dobra, oficjalnie start. Powinnam tak chyba być. Okej, ale ja wolę, żebyście widzieli Thermomix. Tak. I rozpocznij. Nałóż motylek. A, tutaj się nakłada do środeczka. Do czystego i suchego naczynia miksującego wlać. Musimy wytarować. Zobaczymy, czy w ogóle mam tyle śmietanki. Jak nie, to damy mniej, nic się nie stanie. To jestem typowa ja w kuchni. A damy mniej. Klikamy start. Fajnie. <laughs> Ale nie jest bardzo głośno, wiecie? Myślałam, że będzie takie... Zawartość naczynia miksującego przecedzić przez koszyczek. Tu jest maślanka. A tu masło. Uuu, ekstra. Mamy masło. Hop, masło jeszcze. Teraz tak, ja bym to zrobiła tak, tak. Dobra, i teraz robimy tak. Zobaczcie, profesjonalnie.
Będzie ładne masło. Mamy masełko, chowamy do lodówki. Pierwsza rzecz zrobiona, idę wszystko myć, więc na razie Was wyłączę, bo aparat mi się przegrzewa. <laughs> Pewnie z emocji się przegrzewa. Jak chodzi o mycie Thermomixa, jest to banał, jest to bardzo proste, więc cieszę się z tego bardzo, bo myślałam, że to będzie rzecz, która będzie mnie irytowała albo wkurzała, ale nie, jest to szybkie i proste. Robimy bułki, umieram z głodu, <laughs> a wszystko mi zajmuje tutaj więcej czasu niż powinno, ale to dlatego, że chcę nagrać, chcę Wam pokazać, przegrzewa się aparat, muszę robić pauzy, więc robimy teraz bułeczki, ok? Jak na razie masło się chłodzi i będziemy musieli chyba też tego masła użyć do bułek trochę, więc fajnie, fajnie, robimy bułki. 20 sekund? Patrzcie, jak to się zrobiło. 20 sekund, rozumiecie? 20 sekund. 5 minut będzie się wyrabiało. Wow! Pokazuję. Dobra, położę tu. Teraz potrzebujemy roztrzepać jajko i posypać wszystko makiem. Ja nie mam żadnego pędzelka. Zrobimy to paluchem. I ostatnio. Idziemy po mak. Co kupiłam? Jezu. To jest mak mielony, nie sypki. Serio? Sezam. Wkładam do piekarnika najpierw około 10 minut 50 stopni, a później 15-20 minut 180 stopni. Dobra, zabieram. Bułki w piekarniku, a ja zabieram się za posprzątanie tego bałaganu i też za przygotowanie składników na śniadanie. Pewnie jakiegoś pomidorka skroję, a kupiłam takiego, słuchajcie, wielkiego, żółtego, więc zabieramy go ze sobą na śniadanie. Przygotuję składniki i zjemy sobie pyszne śniadanie, świeże bułki i do tego świeżo ubite i zrobione masło. Będzie na pewno pysznie, mam taką nadzieję przynajmniej, więc sprzątam tutaj.
Ogarnęłam się, trochę spędziliśmy czasu z chłopakami i teraz robimy sobie deserek. Będzie to sorbet cytrynowy i podejrzewam, że będę musiała do niego wycisnąć sok z cytryny, więc troszkę czasu to może zająć dodatkowo i będę musiała dwa sprzęty umyć. Ale dobra, mam nadzieję, że wyjdzie przepyszny, więc zaczynamy. Odpalamy Thermomix. Czekamy. Czy to ma dużo kalorii? Tak. Znaczy jak chodzi o cukry, to no dużo jak widzimy, więc no nie będę mogła zjeść za dużo, bo jestem na redukcji, ale chociaż spróbuję sobie. No na razie jest sok z cytryny z cukrem i skórką. Teraz niech się wystudzi i dalszy krok. Niby gotowe. Zobaczcie to! Jak dla mnie pycha. Chociaż wydaje mi się, że trochę za ciepłą miałam tą cytrynę. Mógłby być jeszcze bardziej zbity, ale jest super. Jest naprawdę okej. Ale wiecie co? Teraz tak sobie myślę, czy ja jestem fanką tego sorbetu? No jest dobry, fajnie, możemy sobie zrobić go w domu. Ale minus. Jego minus to kostki lodu, bo rzeczywiście jak go jem, to on tak chrupie. Poczekajcie. To są małe kosteczki lodu i to jest ten duży minus, bo jak gdzieś idziemy sobie zjeść sorbet, no to on jest taki ultra kremowy. No ale może też jest jakiś inny przepis, musiałabym poszukać. Na pewno sorbet truskawka z bananem tak nie miał, dlatego zaraz go przetestujemy. Dobra, mam pomysł. Mateusz powiedział, żeby jeszcze raz go wymieszać tak dokładnie. Tylko wtedy może się zrobić dość wodnisty i później włożyć do zamrażalnika. Czekajcie. Dobra, sprawdźmy jak po 10 sekundach, bo może po prostu on potrzebuje więcej czasu, jak chodzi o miksowanie. No i o wiele lepszy. Czyli za krótko miksowane.
No i teraz nic nie chrupie. Można, można. Patrzcie. Proszę. Dobra, teraz jest bardzo dobry. Teraz jest pycha. <laughs> Idę do ciebie! Ja dzisiaj sobie nawet odpuściłam liczenie kalorii, bo tak sobie myślę, że no jest ten Thermomix, chcę trochę rzeczy popróbować, więc dzisiaj nie liczę, <laughs> więc na pewno będzie na wieczór siłownia. Słuchajcie, muszę wziąć ostatnią łyżeczkę, bo jest to jednak dobre. Zmieniam zdanie. Okej, i czas na drugie lody. Ja chyba nie będę nawet tego myła, tylko jakieś takie o resztki po sorbecie wyleję. Nie mam truskawek. Ja byłam pewna, że kupiłam. Mam tylko maliny. Dobra, mój pomysł. Zrobimy sorbet truskawkowy bez truskawek, ok? Tutaj będziemy musieli dodać cukier, ale tutaj na szczęście nie ma go dużo. Ustaw jako bieżący krok. 60 gramów. Uff, mielimy. Tak to wygląda. Następny krok. Banan. Dobrze, muszę to przemieszać i wtedy będzie ok. Dobra, ostatnie miksowanie. Nie no, to wyszło po prostu. No zobaczcie. To wyszło genialne. Patrzcie uważnie. Zobaczcie. No zobaczcie to. Pychota. To był mój pierwszy dzień z Thermomixem, pierwsze przepisy, pierwsze gotowanie, pierwsza zabawa tym sprzętem. No nie mogę Wam zbyt wiele powiedzieć. Na pewno delikatnie zauroczyłam się tym sprzętem. Nie wiedziałam, że aż tak skradnie moje serce. Żeby maszyna skradła moje serce, to jest dla mnie szok. Jeszcze zabawna kwestia jest taka, że to Mateusz był inicjatorem tego Thermomixa, to on mnie bardziej namawiał, to on mi pokazywał przepisy, to on umówił przedstawiciela, który do nas przyszedł i nam pokazał ten sprzęt. Ja byłam bardziej tak z boku, tak sceptycznie nastawiona, ale już na pokazie skradł moje serducho. Jak pani nam pokazywała różne przepisy, jak to szybko wszystko robi, jaki masz komfort w ogóle, robisz sobie coś innego, praktycznie tam wszystko robi się za ciebie. No, ciężko mi było uwierzyć, że maszyna może zastąpić wiele rzeczy, jeżeli chodzi o czynności, które robimy na ogół przy gotowaniu. No ale jednak tak może być. Jestem zaskoczona pozytywnie. Myślę, że taką Pełną opinię, czy jestem zadowolona, wady, zalety. Będę pewnie wiedziała może za tydzień, dwa, miesiąc, jak przetestuję ten sprzęt i będzie z nami na dłużej, jak będę z niego korzystała codziennie, będę wiedziała co i jak. Na pewno dziś, po kilku godzinach zabawy, mogę Wam powiedzieć, że naprawdę jestem zadowolona. Na razie nie widzę żadnych minusów. Jak są jakieś minusy, to one zaraz zamieniają się w plus, bo okazuje się, że mogę coś zrobić, mogę coś przeklikać i na przykład naprawić coś typu ten sorbet cytrynowy, więc muszę jeszcze nauczyć się tego sprzętu, więc tak jak mówię, potrzebuję jeszcze więcej czasu, żeby Wam powiedzieć, czy jest naprawdę wart swojej ceny i czy polecam z całego serducha, czy jednak nie. Na pewno wiem jedno, że ten sprzęt da mi ogrom zaoszczędzonego czasu i spokoju, jak chodzi o gotowanie. Ja bardzo często gotuję osobno rzeczy dla Stasia, dla siebie. I tutaj potrafię spędzić w kuchni mnóstwo czasu, a tak wiem, że wstawię raz, dwa zupkę, jedną, drugą, Stasiu uwielbia zupy. I ja w tym czasie będę mogła robić coś dla siebie. Jeśli coś Was interesuje, macie jakieś pytania, chcecie coś zobaczyć, mam przetestować jakieś przepisy, może macie pomysł na jakąś serię, no to zachęcam do komentowania, może czymś się zainspiruję, bo sama w sumie nie mam pomysłu, czy coś nagrywać jeszcze więcej na YouTube, czy tylko Wam tutaj pokazać co i jak to wyglądało i tyle. No wydaje mi się, że jednak bym chciała jeszcze parę różnych przepisów pokazać, więc tak jak mówię, jeżeli macie jakieś pomysły, zapraszam do komentowania. Będzie mi niezmiernie miło, jak podsuniecie mi jakiś fajny pomysł. Do zobaczenia na następnym odcinku. Cześć!
I żeby było jasne, seria Co jem na redukcji, co jem, żeby schudnąć, będzie dalej trwała, nieważne czy jest ten Thermomix. Na Thermomix prawdopodobnie będzie jakaś inna seria, ale jeszcze nie mam na nią pomysłu. Może będzie, może nie będzie, ale seria Co jem na redukcji na pewno zostaje niezmiennie. I tak jak gotowałam, będę gotowała dalej.